Kościół Najświętszej Maryi Panny Matki Miłosierdzia w Warszawie został zamknięty do odwołania. W sieci pojawiła się wiadomość, że w domu zakonnym przebywała osoba zakażona COVID-19. Decyzją sanepidu, zakonnicy zostali objęci kwarantanna, a kościół i dom zakonny zostały zamknięte do odwołania. Kościół Najświętszej Maryi Panny Matki Miłosierdzia na warszawskich Stegnach, który należy do Zgromadzenia Księży Marianów, został zamknięty do odwołania. Jak można dowiedzieć się z informacji zamieszczonych w mediach społecznościowych, w domu zakonnym przebywała osoba, u której potwierdzono zakażenie koronawirusem. Kościół przekazał wiadomość o zakażeniu: drodzy parafianie. Z ogromnym bólem informujemy, iż w dniu dzisiejszym, tj. 16 sierpnia w godzinach południowych, dotarła do nas wiadomość, iż w naszym domu zakonnym przy ul. Świętego Bonifacego 9, w dniu 11 sierpnia bieżącego roku, przez kilka godzin przebywała osoba, u której dzisiaj potwierdzono obecność koronawirusa, SARS-CoV-2, powodującego COVID-19, czytamy w oficjalnej informacji zamieszczonej na stronie Kościoła w mediach społecznościowych. Co więcej, z informacji, jakie pojawiły się na Facebooku Marianie Warszawa Stegny, można dowiedzieć się, że zakażona osoba nie odwiedziła kościoła parafialnego ani nie odprawiała mszy w świątyni. Wiadomo także, że o całej sytuacji natychmiast została poinformowana Państwowa Inspekcja Sanitarna. Kościół został zamknięty do odwołania. Zgodnie z decyzją Inspekcji Sanitarnej, wszystkie osoby przebywające w naszym domu zakonnym, które miały kontakt z osobą zakażoną, zostały objęte kwarantanną, a to oznacza, że nasz dom zakonny i kościół przy ul. Świętego Bonifacego 9 pozostaje zamknięty do czasu decyzji stosownych władz, przekazano.
2. Niebezpieczna choroba dotarła do Europy. Roznoszą ją komary. 3. Parafia na bieżąco będzie przekazywać informacje na temat decyzji sanepidu o ponownym otwarciu świątyni i domu zakonnego. Warszawiacy mogą spodziewać się wiadomości zarówno na stronie internetowej, jak i na Facebooku. Duchowni z kościoła na warszawskich Stegnach proszą także wszystkich o modlitwę, aby u nikogo z nas nie stwierdzono koronawirusa, a tym samym, aby nikt z nas nie był zagrożeniem dla osób, które od wtorku do wczoraj uczestniczyły w mszach świętych na Stegnach. Źródło: WP.